Dzień dobry, kochani. Zapraszam Was na czytanie. Co dobrego idzie w Twoją stronę. Czytanie kolektywne, bezterminowe. Poproszę o przekaz dla moich kochanych widzów. Co dobrego idzie w ich stronę. Widzę tutaj otwartość na wszelkiego rodzaju nowe znajomości, przygody, wyczekiwanie kogoś, podróże dla niektórych z Was, w szczególności z oddalenia od Waszego miejsca zamieszkania lub z zagranicy. Ok, i zaraz będziemy przechodzić do objaśnienia kart. Moi drodzy, ósemka kielichów. No odejdziecie na pewno od czegoś, co Wam już nie służy, od kogoś, kto Wam nie służy. Poza tym możecie odkryć jakieś tajemnice, jakieś sekrety, będziecie się posługiwać intuicją. Na Waszej drodze może stanąć osoba, która Was szczerze pokocha, osoba empatyczna, kochająca, bardzo ciepła, wyrozumiała. Możecie, moi drodzy, kierować się w życiu intuicją, dostać jakieś wsparcie od jakiejś bardzo mądrej kobiety lub mężczyzny, niekoniecznie musi to być kobieta. I przede wszystkim, moi drodzy, dokonacie jakiegoś wyboru, którego nie potrafiliście dokonać. Jaka rada? Moi drodzy, brońcie swoich racji, swoich poglądów, stawiajcie granice. Jednym słowem, nie dajcie sobie komuś wejść na głowę. Poproszę jeszcze o kartę opiekuńczą.
Poproszę o kartę opiekuńczą dla kolektywu na tą sytuację. Inwencja twórcza. Popisz się swoją kreatywnością, rozkoszuj się tajemniczą siłą Twojej weny twórczej. To, to jedno przesłanie. Jeszcze poproszę o kluczyk anielski. Ok. Co my tu mamy? Żyj w zgodzie z samym sobą. Moi drodzy, ja Wam bardzo dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, abym mogła rozwijać mój kanał. Z góry za to serdecznie dziękuję i do usłyszenia, moi mili.